Stała nam się nowina miła, Panna Maryja syna powiła, powiła go z wielkim weselem, będzie on naszym Zbawicielem, Zbawicielem. Król Herod się zafrasował, wszystkie dziadki wyciąć kazał. Maryja się dowiedziała, ze swym synkiem ubieżała, ubieżała. Gdy spotkała chłopka w polu orzący, swoją pszeniczkę w ręku siejący, siejże chłopku w imię moje, jutro będziesz zbierał swoje, zbierał swoje. Gdy napadli chłopka w polu orzący, swoją pszeniczkę w snopy wiążący, powiedz, że nam, chłopku miły, czyś nie widział, ach Maryi, ach Maryi. Widziałem ją, ale oni już Maryi nie zdogoni. Jeszcze się ta pszeniczka siała, kiedy Maryja tędy bieżała, ach bieżała. Z lodu ognia ukrzesała, Pana Jezusa ugrzewała. Lulajże, ach mocny Boże, Twój majestat ściele łoże, ściele łoże.